Białe rozy, białe rozy. Kurwa, puste.
Się piwa napij. Dzięki.
W drugim etapie zawodnikom często łatwiej odpowiedzieć na pytanie, niż wyznaczyć kolejnego zawodnika do odpowiedzi. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Panie Sławomirze, pierwsze pytanie należy do kategorii pojazdy mechaniczne. Jak z francuskiego nazywa się nadwozie samochodu?
Podwozie.
Karoseria. No to kolej na pana Andrzeja. Literatura polska.
No dawaj, kurwa, jebnie czy nie jebnie? No i... Hej! Nie. Dobra, nie, poczekaj jeszcze.
Czekać jeszcze.
<laughs> Poczekaj.
Tak, nie, za dużo ma właśnie.
نشيد الأباء ودرب القتال.
No kurwa. Kurwa, moje pole.
Pani, jo tako staro jeszcze muszę łopatować. Płakać mi się chce. Całe lato drabloj, a całą zimę łopatę w gości trzymaj. Trzeba ino łopatować. Jeszcze nam kazują chodniki ôdkidować, się k***y wykształciły za nasze pieniądze, a teraz jeszcze nam starym dziadom kazują chodniki ôdkidować, zamiast oni mają tu robić. Idzie straż miejsko i mandat! Mandat!